Witam raz jeszcze. Chciałbym Wam wspomnieć coś w temacie Azazela. Dowiedziałem się o tym od rabina mesjanistycznego, mesjańskiego, jak zwał, tak zwał. Też nie sądzę, że ktoś z nas rozumie dokładnie, o co chodzi w tym tekście z trzeciej Księgi Mojżesza, rozdział 16. Więc zaczym zacznę czytać. <clears throat> Azazel <clears throat> był według Księgi Enocha, której nie czytałem, ale wiem o tym, że w Księdze Enocha on był jednym z upadłych aniołów. Tak więc zobaczmy właśnie, co w tym temacie jest w trzeciej Księdze Mojżeszowej, rozdział 16. Potem weźmie owe dwa kozły i postawi je przed Panem u wejścia do namiotu zgromadzenia. Następnie Aaron rzuci losy o te dwa kozły. Jeden los dla Pana, drugi los dla Azazela. Potem przyprowadzi Aaron tego kozła, na którego padł los dla Pana, i złoży go na ofiarę za grzech. Kozła zaś, na którego padł los <clears throat> dla Azazela, postawi żywego przed Panem, by nim dokonać przebłagania, a potem wypędzić go do Azazela na pustynię, czyli dać mu wolność. Uwolnić go, ten kozioł nie będzie zabity na pustynię. Więc ja tutaj widzę rytuał kozła ofiarnego, że kto padł los na ofiarę, chyba właśnie z tego się bierze powiedzenie o koźle ofiarnym. <clears throat> Teraz bardzo dziwna rzecz, jaka nastąpiła, która jest opisywana właśnie w pamiętnikach rabinów uczonych w piśmie. I ta rzecz, jaka się zaczęła dziać, jest datowana właśnie na lata właśnie, w których już odszedł Jezus. Świeżo, tuż, tuż potem. Okazało się, że te kozły nie kooperowały tak jak zawsze.
Nie pamiętam już dokładnie, co się działo. Wiem, że jeden z tych kozłów, wiem, że te kozły same szły, jeden z nich sam szedł pod nóż. I w momencie on musiał przejść przy ręce osoby, która go składała każdego roku. Musiał przyjść przy tej ręce, w której trzymany był nóż. Ale właśnie po odejściu Pana ten rytuał był zachwiany. Kozły już nigdy nie chciały przechodzić. Wiemy chyba dlaczego. Gdyż już ofiara została złożona. Dlatego to wszystko przestało działać tak, jak działało do tej pory. Całe rytuały nie miały już sensu. No i to chyba wszystko. I do usłyszenia.